Szkoła Policealna Pracowników Służb Medycznych i Społecznych numer trzy w Krakowie jest szkołą publiczną, bezpłatną. Organem prowadzącym jest województwo małopolskie. Organem nadzoru pedagogicznego jest Kuratorium Oświaty. W naszej szkole kształcimy w dziesięciu zawodach medycznych i społecznych. Do zawodów medycznych zaliczamy ratownika medycznego, dietetyka, opiekunkę dziecięcą, ortoptystkę, technika optyka, protetyka słuchu. Z zawodów społecznych to przede wszystkim opiekun w domu pomocy społecznej, asystent osoby niepełnosprawnej, opiekun środowiskowy oraz nowy zawód kształcony w systemie jednorocznym, opiekun medyczny. W naszej szkole możesz nauczyć się wielu ciekawych rzeczy, które mogą być wykorzystywane zarówno w pracy zawodowej, jak i w życiu osobistym. Możesz również nabyć dodatkowe umiejętności w zakresie kursów organizowanych zgodnie z programem operacyjnym Kapitał Ludzki, który pozwoli Ci być bardziej atrakcyjnym na rynku pracy i wykazać się większą umiejętnością i kompetencjami. Nabór do szkoły odbywa się w terminie od pierwszego czerwca do dwudziestego czwartego sierpnia każdego roku. I Ty możesz być naszym uczniem.